dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku starsza kobieta znajduje ciało młodego chłopca przy leśnej drodze w Atlancie. Po zawiadomieniu i dotarciu policji na miejsce okazuje się, że to Edward Smith, czternastolatek zaginiony tydzień wcześniej. Ostatni raz widziany był on trzy kilometry dalej. Przyczyną jego zgonu był postrzał w plecy.
Police don't believe that the child was killed here. There's no evidence of a struggle.
Policjanci po przeszukaniu terenu sto metrów dalej znajdują drugie ciało w znacznie poważniejszej fazie rozkładu. Było ono w takim stanie, że nie było możliwe ustalenie tożsamości ofiary. Zostało ono wysłane na sekcję.
Both of these boys, by the way, are black, and they're both about fifteen years old.
W końcu, dopiero rok później, po zębach, ustalono, że był to Alfred Q. Evans, którego zaginięcie zgłoszono dwudziestego piątego lipca. Przyczyną śmierci było uduszenie. Na początku policjanci uznali, że morderstwa są niepołączone i zaczęli prowadzić dwie osobne sprawy.
The evidence that we have does not indicate that we have one person responsible for all of the, the murders.
czwartego lipca znika Milton Harvey, którego ciało znaleziono dwa miesiące później, tak rozłożone, że trudno było ustalić przyczynę zgonu, a dwudziestego pierwszego października znika Yusuf Bell.
It's like he dropped off the edge of the world at McDaniel and Glenn, and nobody's seen him since then. Just send him home. Just let him go and let him call us. We'll come pick him up. They don't have to even bring him back. Just turn him loose where he can get to a phone. Just send him home.
ósmego listopada jego ciało zostało znalezione w opuszczonej szkole, a przyczyną śmierci chłopca było uduszenie. Jednak tym razem po raz pierwszy śledczy znaleźli coś więcej. Były to zielone włókna dywanu na ciele chłopca. Matka Yusufa wywierała ogromną presję na policję i miasto, aby zbadali sprawę dokładnie.
How many children do we have to lose in our neighborhoods before the police department says, hey, we've got a problem?
Sama założyła komitet przeciwko mordowaniu dzieci i sama na własną rękę próbowała zapobiegać i pomagać.
Missus Bell is chairman of a new organization trying to deal with all of this, a committee called Stop the Murders of the Children. Is that the correct name, Miz Bell?
No, it isn't. The correct name is the Committee to Stop Children's Murders.
ósmego marca osiemdziesiątego roku znaleziono zaginioną cztery dni wcześniej Angel Lanier. Była to pierwsza znaleziona dziewczynka. Przyczyną jej śmierci, podobnie jak wielu innych, było uduszenie. Tydzień później zniknął jedenastoletni Jeffrey Mattis, jednak jego ciało odnaleziono dopiero rok później. Policja wciąż niechętnie podchodziła do badania sprawy i nie traktowała tych zabójstw priorytetowo.
We haven't uncovered, uncovered anything now that would lead us to believe that there's any connection at all between this and any other of the homicides that we've had of young people in the city.
dziewiętnastego maja znaleziono ciało czternastoletniego Erika Middlebrooksa. Przyczyną jego śmierci było uszkodzenie mózgu spowodowane tępym narzędziem. Jednak przy bucie Erika znaleziono kłębek czerwonych włókien. dziewiątego lipca znaleziono Christophera Richardsona, jak wielu innych, był uduszony. W mieście zaczął panować strach, jednak w końcu, po prawie roku, utworzono specjalną grupę policji, która miała badać tylko i wyłącznie tę sprawę.
Investigation of the murdered and missing children is under a special task force of the Atlanta Police Department with assistance from the Georgia Bureau of Investigation.
The head of the task force is Major W J Taylor, whose background includes traffic, the SWAT team, and community affairs, but no investigative duties.
Atlanta Public Safety Commissioner Lee P. Brown is standing by. Go right ahead. You're on Sunday Evening Live.
I want, I would like to know why so many black kids have, you know, had to die before anyone got really interested in, you know, solving, you know, uh, wondering what happened to them, you know. I mean, a bunch of them died before anyone got interested, you know, just because they're black kids.
From our perspective, we became concerned when we had the death of the first black child.
Jednak dalej brakowało poszlak. Miasto przeznaczyło nagrodę dla osoby, która doprowadzi śledczych do podejrzanego. Mieszkańcy zaczęli również szukać czegokolwiek na własną rękę. Doszło do tego, że wynajęto jasnowidzów, którzy mówili mediom, że mają informacje dotyczące zabójcy.
Are you confident you'll be able to solve this
I'm positive. I'm not confident. There won't be any more dead. I'm here now.
A visit by Dorothy Allison has all the trappings of a visit by a celebrity. Her two-car caravan is filled with investigators and companions. They pour into the house and hover over the psychic until she gets what she is after. And what she is after is a feeling, an impression, a mental image which will lead police to a solution. And today, Dorothy Allison feels she will have answers.
Oh, God. This is bad. Bad.
Oczywiście do niczego to nie doprowadziło. dwudziestego czerwca znaleziono ciało dziesięcioletniego Arona Wage pod mostem z torami kolejowymi. Przyczyną śmierci było uduszenie pozycyjne spowodowane złamaniem karku podczas upadku. Świadkowie zeznali, że widzieli, jak Aaron wsiadał do niebieskiego Chevroleta z dwoma czarnoskórymi mężczyznami. dziesiątego lipca znaleziono za magazynem ciało Anthony'ego Cartera, zaginionego dzień wcześniej, z ranami kłutymi na plecach i klatce piersiowej. W tym momencie minął rok od pierwszego morderstwa. Następnie dziesiątego lipca zaginął dziesięcioletni Earl Terrell, którego ciało znaleziono dopiero pół roku później i stwierdzono uduszenie.
Clifford Jones became victim number twelve.
His body was found behind a dumpster at the Hollywood Plaza Shopping Center.
Następnie zniknął De'Aaron Glass, którego nie znaleziono do dziś.
He was victim number fourteen, the latest to die. twelve-year-old Charles Stevens, smothered to death.
Kolejny był dziewięcioletni Aaron Jackson, również uduszony. Lista ofiar z miesiąca na miesiąc robiła się coraz dłuższa, a wciąż brakowało jakichkolwiek poszlak, dowodów czy świadków. Zaniepokojona czarnoskóra społeczność każdego dnia organizowała na własną rękę poszukiwania.
We found a, we found a little girl's body about twelve years old.
Okay. What have they found back there?
Huh?
What have they found?
We found a skull.
Uh, wait a minute, wait a minute, wait.
The body was discovered by a group of college students and neighborhood residents, volunteers who began searching the neighborhoods where the children have disappeared.
Była to zaginiona pięć miesięcy wcześniej Latonia Wilson.
Police in Atlanta have another problem to deal with now. Armed vigilantes who have their own ideas about how to protect the city's black children.
Investigators are after any possible lead. They've been looking at television news tapes of the funerals and volunteer searches, hoping to find a suspect.
W końcu w sprawę angażuje się także F B I.
We have no idea who's perpetrating them. And even if we did have an idea, there would be no way to substantiate that at this time. We are concerned about the children.
A siódmego grudnia zostaje znalezione ciało szesnastoletniego Patricka Rogersa, najstarszej ofiary jak do tej pory. Patrick marzył o karierze muzycznej, uwielbiał śpiewać i brał udział w popularnych wtedy konkursach talentów. Według sąsiadów tego dnia miał spotkać się z mężczyzną podającym się za muzycznego menadżera, promotora i łowcę talentów. Jednak z tego spotkania nigdy nie wrócił.
I think this was just somebody that he hadn't been too long ago met.
trzeciego stycznia osiemdziesiątego pierwszego roku znaleziono na leśnej drodze ciało Lubiego Getera, porwanego z galerii handlowej. Jeden ze świadków, który widział Lubiego, pomógł policji narysować szkic przedstawiający mężczyznę, z którym był widziany w galerii chłopiec. Zauważył, że mężczyzna ma bliznę na policzku.
The children who were being killed were primarily poor, primarily black, and no one gets terribly concerned.
But Missus Bell, the police chief and police commissioner of this city are black.
That has nothing to do with poverty.
O pomoc w sprawie został poproszony nawet sam prezydent Stanów Zjednoczonych Ronald Reagan.
President, what will you do to honor the request by federal officials, well, from Atlanta officials, for, for you and the federal government to intercede in the Atlanta uh, case of, of seventeen missing black uh, children?
For F B I, for example, on any other thing, they, they, there's been no evidence of crossing state lines or anything. And uh, yet we want to be helpful because that is a most tragic case.
Zostało przydzielonych jeszcze więcej osób do tej sprawy. I w końcu pojawił się trop od informatora policji, że sprawa może być powiązana z Ku Klux Klanem. Informator ten nagrywał rozmowy wysoko postawionych członków klanu, takich jak Thomas Sanders.
Charles Sanders and his group were doing with children.
They was killing. That's what he said. He said, we killed a lot of these fuckers.
Udało się także nagrać rozmowę, w której Sanders jest pytany: dokąd idziesz? Załatwić kolejnego dzieciaka? Odpowiada: tak, sprawdzę kilka miejsc. Warto zauważyć, że Sanders miał psa, białego huskiego. dwudziestego drugiego stycznia zostaje znaleziony piętnastoletni Terry Pugh, również uduszony, a dwa tygodnie później dwunastoletni Patrick Baltazar. Znaleziono na nim trochę sierści psa, fioletową tkaninę oraz włókna nietypowej zielonej wykładziny. Lokalna prasa natychmiast o tym napisała. Następne trzy ciała Curtisa Walkera, Josepha Bella i Timothy'ego Hilla zostały znalezione w rzece, a to oznaczało, że morderca czyta prasę i uznał, że musi wrzucać ciała do rzeki, aby nie zostawić na nich śladów włókien. Następne trzy ofiary wyłowione z wody były znacznie starsze niż pozostali. Był to dwudziestojednoletni Eddie Duncan, dwudziestoletni Larry Rogers oraz dwudziestotrzyletni Michael McIntosh.
Jimmy Payne's body was found late yesterday afternoon in the Chattahoochee River just north of Bankhead Highway. He is the fifth victim to be discovered in the Chattahoochee.
Another similarity in many of these cases, few clues and a lot of dead ends.
Śledczy uznali, że ryzyko wyrzucania ciał przy rzece jest zbyt duże. Grząskie tereny, możliwość bycia zauważonym, czasem brak możliwości podjechania pod samą rzekę. Dlatego uznali, że ciała najprawdopodobniej wyrzucane są z mostów. Postanowili przez następne trzydzieści dni obserwować trzynaście mostów w Atlancie. Na każdym z nich rozstawiono policjantów po obu stronach, a kilku również pod mostami przy rzece. Ostatniego tygodnia obserwacji, dwudziestego drugiego maja osiemdziesiątego pierwszego roku, jeden z policjantów przy rzece, James Jackson, usłyszał głośny plusk wody. Od razu poinformował o tym kolegów z góry mostu, a ci niedaleko dalej zatrzymali Chevroleta, którym jechał Wayne Williams. Policjanci zapytali go, czy wie, czemu został zatrzymany, a on odpowiedział, że wie, że chodzi o sprawę zaginionych dzieci, co bardzo zdziwiło policjantów. Kiedy zapytali, dokąd jedzie, powiedział, że jedzie na spotkanie z piosenkarką o imieniu Cheryl Johnson. Policjanci po sprawdzeniu nie znaleźli żadnych śladów istnienia takiej osoby. Numer telefonu, który podał Williams do Cheryl, również okazał się fałszywy. W jego samochodzie znaleziono linę, latarkę oraz skórzane rękawiczki. Jednak brakowało twardych dowodów, by móc go aresztować. Wayne Williams miał dwadzieścia trzy lata w dniu zatrzymania. Na co dzień miał obsesję na punkcie radia, chciał założyć własne i promować tam młode talenty. We własnym garażu założył małe studio nagraniowe. Twierdził, że prowadzi agencję talentów muzycznych i szukał osób, które mógłby wypromować. Także szczególnie nocami jeździł po ulicach Atlanty i fotografował różne incydenty, których zdjęcia później sprzedawał do lokalnej prasy. W swoim samochodzie podsłuchiwał policyjne radio, przez co miał szybki dostęp do wszystkich kluczowych informacji.
Dwa dni po zdarzeniu na moście, dwa kilometry dalej, wypływa z rzeki ciało dwudziestosiedmioletniego Nathaniela Cartera, na którym też udało znaleźć się zielone, specyficzne włókno. Mimo że lekarz sądowy oznajmił, że ciało przebywało w wodzie dłużej niż dwa dni, policja postanawia się skupić na Wayne'ie Williamsie. Zdecydowali się zamknąć go na czterdzieści osiem godzin i przesłuchać.
Is there a suspect inside?
The word is not a suspect. There's been, uh, there is someone who has been interviewed since this afternoon. That's the official word, interviewed since this afternoon.
Zbadano go także wykrywaczem kłamstw i wypadł źle. Przeszukano także dom Williamsa. Znaleziono tam sporo zdjęć młodych chłopców, jednak nie ofiar. W kilku pokojach była zielona wykładzina, której próbki pobrano do badań. Również rodzina Williamsa miała psa, owczarka niemieckiego. Jednak brakowało twardych dowodów, więc Wayne po przesłuchaniach został zwolniony z aresztu.
In terms of our efforts tonight, we have not ended up with the information that would result in an arrest. That's about all we have to say at this point in time. We're not holding anyone. That is correct. No, he is not. But he has, he's free to leave whatever he wants to leave.
Po powrocie do domu zwołał konferencję prasową pod warunkiem, że jego twarz nie zostanie ukazana.
You thought a lot about this murder case.
Some of them might be connected, but some of these kids are in places they don't have no business being at certain times of the day and night. They're just running around in the streets wild. I'm saying when you're doing that, you're opening yourself up for all kinds of things. I just feel some of these parents just need to tighten up and get strict on the kids.
But you didn't throw anything in the river?
No.
And even though they said that?
I told them that I dropped nothing in the river.
Media zaczęły śledzić każdy ruch Wayne'a.
On this property, I'm pressing against you two criminal trespass charges.
Hey, Wayne, where you going? Wayne, where you going?
Wszyscy zastanawiali się, jak tak niski, lekko przy kości i wyglądający na nerda chłopak mógł dokonać takich czynów, poradzić sobie z tymi wszystkimi ofiarami i nie zostać zauważonym. A w międzyczasie policja zbadała włókna dywanu Wayne'a i potwierdziła, że pasują do rzadkich włókien znalezionych na niektórych ofiarach. Na podstawie tego dowodu dwudziestego pierwszego czerwca, równo miesiąc po zatrzymaniu na moście, policja postanawia go aresztować i postawić zarzuty.
Williams was arrested for the strangulation murder of twenty-seven-year-old Nathaniel Cater, the twenty-eighth and last victim.
Williams został oskarżony o dwa zabójstwa, Nathaniela Cartera oraz Jimmy'ego Payne'a. Oboje zostali znalezieni przy rzece, przy której został zatrzymany Wayne. szóstego stycznia osiemdziesiątego drugiego roku rozpoczął się proces Williamsa i trwał dwa miesiące. Williamsa broniła adwokat, której była to pierwsza sprawa o morderstwo w karierze.
Good morning, how are you?
Obrona argumentowała, że żaden z policjantów nie widział, aby Williams faktycznie zatrzymał się na moście, a wyrzucenie zwłok zajęłoby sporo czasu i byłoby łatwo zauważalne. Podkreślono też, że Williams był niski i nie miał siły, by samodzielnie unieść ciężkie ciało i przerzucić je przez ponadmetrową barierkę mostu w tak krótkim czasie.
Williams is charged only with two of the twenty-eight murders on the Special Task Force list. But the prosecution wants to introduce evidence linking Williams to ten additional victims, including one whose name was never on the list.
Badacze włókien uznali, że sierść psa Williamsa była na osiemnastu ofiarach, a na dwunastu włókna zielonej wykładziny. Potwierdzono również, że wykładzina, z której pochodziły zielone włókna, była produkowana w małej fabryce Wellman i dostępna była na rynku przez bardzo krótki czas. Oznaczało to, że zakupiła ją prawdopodobnie tylko niewielka liczba osób.
Defense watched intently. An F B I expert used detailed charts to make his conclusion that fibers removed from the twelve victims were similar to those taken from the home and car of Wayne Williams.
The trial of Wayne Williams marked one of the first times that tiny fibers were the key evidence in a major murder case.
Lawyers for convicted murderer Wayne Williams charged the prosecution used unreliable fiber evidence and unfairly characterized Williams as a mass murderer.
Throughout two searches of the house, twenty hours of searching my car, not one fiber from any victim, their clothing, or their environment was ever found in my house.
Dodatkowo jeden ze świadków oskarżenia zeznał, że widział Wayne'a Williamsa w towarzystwie jednej z ofiar. Z kolei obrona powołała aż siedemdziesięciu świadków, którzy mieli przemawiać na korzyść oskarżonego. Jednak jednego dnia w sądzie Wayne diametralnie zmienił swoje zachowanie. Stał się agresywny, wybuchowy i pełen złości. W swoich wypowiedziach atakował innych. Po raz pierwszy pokazał swoją drugą twarz. Po dwumiesięcznym procesie i jedenastogodzinnym debatowaniu ławy przysięgłych przyszedł czas na wyrok.
Jury in the Wayne Williams murder trial came back tonight and said guilty on two counts. Guilty as charged, guilty of two of that city's series of killings of young people.
The sentence imposed immediately, two consecutive life terms.
He is innocent. Not only do I feel he's innocent, but if, if uh, the prosecuting team had to make one last statement before they die, and that statement would cause them to go to heaven or hell, they would say he's innocent.
Matka Yusufa Bella również nie wierzy, że to Wayne był zabójcą i był w stanie zabić samemu tyle osób.
Will Williams be charged with any of the additional murders with which he has been linked? District Attorney Louis Slater.
We don't have any present plans of bringing any further indictments in Fulton County.
Commissioner Brown denied that any murders attributed to Williams are being swept under the rug. He said the attribution is based on evidence.
Why do you think you were convicted?
Fear.
What do you mean?
Atlanta at the time was in a panic. They wanted any suspect that they could find, and let's just be honest, it had to be a black person, because if it had been a white suspect, Atlanta probably would have gone up in flames. It came very close to that.
Do you think you'll ever be free?
No doubt, it's not a matter of, of if to me, it's a matter of when. The bottom line is nobody ever testified or even claimed that they saw me strike another person, choke another person, stab, beat, or kill, or hurt anybody, because I didn't. The prosecution tried to go out and find any of these witnesses they could to say, well, we need you to say this about Wayne Williams, you need to say that.
Później zaczęło wychodzić na jaw, że świadkowie, którzy widzieli Wayne'a, inaczej opisywali go podczas śledztwa niż w sądzie.
Davis and Ruth Warren had both earlier given police descriptions notably differing from their trial testimony.
Okazało się również, że taśmy z podsłuchów Ku Klux Klanu zostały zniszczone miesiąc po sprawie Wayne'a. Jeden ze świadków także przyznał się, że musiał powiedzieć, że widział Williamsa, mimo że nie był pewny. Kolejny świadek, który powiedział, że słyszał, jak Williams wypowiada się negatywnie o czarnoskórych, okazało się, że zeznawał nie pod swoim nazwiskiem i należał do Ku Klux Klanu w przeszłości. Również na początku w aktach pojawiła się informacja o białej sierści psa, najprawdopodobniej huskiego. Dopiero później pojawiła się w niej sierść psa, pasująca idealnie do psa Williamsa.
Victim was Patrick Rogers. He turned up in December of nineteen eighty before any news leaked about the fibers. After that, victims turned up on land, some were in water. It was the same as before and after the fiber announcement. And as a matter of fact, of all the pattern cases, there were only seven river victims after the announcement of fibers. Also, they have refused to acknowledge the presence of black females being killed. A black female was found killed in South Atlanta near the area where Richardson and Terrell were found. She was found in a stream. I'm saying all of this occurred during the same time, and at the same time they had females on the task force list. By the time the trial came around, no females.
Jednak najważniejszą rzeczą było to, że morderstwa ustały.
I'm convinced Wayne Williams is innocent. I'm convinced that this was a political, more of a political thing than it was a trial about guilt or innocence.
So you don't think he killed your son either, then?
I don't think he killed anybody.